Muszę się wam do czegoś przyznać. Sam żem się dał troszkę oszukać, bo chciałem wam tu pokazać tą pompę doładowującą, tą gerotorową, która jest montowana właśnie w tym tylnym korpusie. I szczerze rozebrałem obydwa i jej nie ma. Ale to nic, wszystko jest w porządeczku, jak najlepszym. Wszystko jest ok, bo jest po prostu zewnętrzna pompa doładowująca. Nie pamiętam właśnie, jak w tym walcu jest, a nie ja demontowałem te pompy, tylko właśnie mi koledzy zdemontowali. I pewnie, jak dobrze sobie przypominam, tam jest taki układ, że jest jeszcze jedna zwykła zębata pompa, która odpowiada, zasila układ skrętu, orbitrol, i ona właśnie później też robi jako pompa doładowująca ten układ. Bo chciałem właśnie to pokazać, bo są tu trzy zawory przelewowe. No dwa to są zwykłe główne zawory, ten i ten, tak jakby strony tłocznej, z jednej i z drugiej. To są tak zwane dwufunkcyjne zawory, bo one też działają jako te zawory zwrotne, co wcześniej wspominałem, do doładowania. Tutaj gdzieś mamy ciśnienie rzędu nawet 400, standardowo 420 atmosfer, atmosfer bar albo 42 megapaskale, jak chcemy tak bardzo profesjonalnie. A tu mamy zawór przelewowy właśnie tego niskiego ciśnienia doładowania, który, tak jak wspominałem, gdzieś tam 25, 30, 35 bar. W tych pompach jest chyba 25 albo 7 bar, jak dobrze przypominam sobie. Musiałem to w specyfikacji jeszcze dokładnie przejrzeć. Także no chciałem Wam pokazać, ale niestety nie jest to zabudowane w tych pompach, a daje się nabrać, bo zasadniczo te korpusy są identyczne z zewnątrz. One po prostu tu mają wybranie, w którym ta pompa ta gerotorowa pracuje, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Patrzcie, ile tutaj jest złota. Także czyścimy, wydmuchujemy, składamy i zamykamy temat.